Cześć. E, krótki filmik, e, taki instruktażowy, jak prawidłowo diagnozować usterkę centralnego zamka. Pomimo tego, że jest, są setki tysięcy tematów związanych z tym, ludzie dalej źle diagnozują usterkę centralnego zamka. Centralny zamek to jest pilot, moduł Diversity, akurat to jest B M W E sześćdziesiąt jeden, więc jest, e, w lotce. E, no i ewentualnie jeszcze jest, e, możliwość, że akumulatorek jest uszkodzony lub wiązka. Ale jak prawidłowo zacząć od diagnostyki, mm, takiej usterki? No najszybciej jest podjechać do kluczykarza, który dorabia klucze. Powinien mieć jakiś tester do sprawdzania częstotliwości. Ja pokażę, jak to wygląda. Włączamy sobie go i klikamy każdy z przycisków. Jeżeli pilot nam wysyła sygnał, to znaczy, że pilot jest sprawny. Co trzeba dalej zrobić? Należy sprawdzić wiązkę, która idzie pod lotką, między zawiasami. E, jaki tutaj ma być pomiar? To już jest pokazane na jednym z filmików, gdzie, e, kolega, z którym współpracuję, naprawia mi te moduły. E, jak dobrze pamiętam, pierwszy pin dwanaście woltów, e, drugi cztery i pół, kolejny dwanaście, piąty pin, e, przejście między masą. Jeżeli wiązka się okaże w porządku, wysyłacie moduł do naprawy. Jeżeli nie będzie którejś z tych wartości, trzeba przejrzeć wiązkę. E, tak samo jest w sedanach, z tym, że w sedanie moduł Diversity jest w środku pod szybą. E, i też trzeba sprawdzić tam napięcia. Często też, e, w sedanie między klapą, mm, jest wiązka często przetarta, bądź wystarczy jeden kabelek i też już nie będzie tego, e, sygnału odbierać. Więc polecam najpierw zacząć od sprawdzenia sygnału, bo już spotykałem się z wieloma przypadkami, gdzie panie, wiązka, wiązka, ludzie płacą setki, e, setki złotych za naprawę, no dalej nie działa. No i co teraz? A wystarczy baterię wymienić. E, to już albo jeżeli ktoś jest w stanie sam to wymienić, to może być koszt trzydzieści złotych tylko za baterię, bądź u kogoś to już są ceny indywidualne, e, ale bardzo dużo osób idzie po prostu dookoła, bo ktoś powiedział, bo miał uszkodzoną wiązkę, to on też akurat musi mieć. Więc to, co ja teraz Wam powiedziałem, w takiej kolejności sobie sprawdzajcie wiązkę. Yy, przepraszam, centralny zamek. I w sumie to tyle. Dzięki za uwagę. Cześć.